Nowe TikToki, kurwa. Zobaczmy, czy śmieszne. Przegląd TikToków, kurwa. Wyselekcjonowanych przez, przez kurwa Wituchniaka.
Mati, Mati, Jestem.
Czemu on jest kurwa czarny?
Tak, ekstra. Hop, i patrz, patrz, czas, czas, jeszcze raz ze mną. Zaufaj mi, zaufaj mi. Daj mi piłkę. Daj mi piłkę.
Przecież to nawet nie jest śmieszne, kurwa. To jakiś żenadik się tu wydarzył. Jakiś tak zwany Don C się wydarzył.
E, szybko się... E, ale czemu, czemu mój team trenuje na zombie escape?
Śpiewu? Dobra, terrorysta.
<laughs>
Nie wiem. Boże! Co to jest? Jakieś tam skery!
Kurwa!
Ja p***ole.
Czemu ona weszła na zombie mod?
Już mam tego dość. Już chcę streama.
Proszę was, weźcie mnie, zostawcie, kurwa, jakiś, nie wiem, co odpierdalacie, wy jesteście pierdolcami jakimiś, kurwa.
Nieśmieszne?
Ja ostatnio, kurwa, nie myłem się trzy dni, to aż miałem odparzenia, kurwa, na, na, na anusie. Bo ja pierdzę i mi kupa leci normalnie, stary.
Co ty kurwa mówisz? Na Boga, nie no kurwa! Ja ale bandura, idziesz do kąta, no! Co ty kurwa mówisz?
I miałem, musiał chodzić się podcierać, kurwa, stary. Jebało tak, że koniec, nie?
Czemu trzy dni się nie myłeś?
Musiało z wora octem jebać, ja
Bo ja pierdzę.
Co to kurwa jest? To jest ta cała Bambi, czy co? Taki szczęśliwy był, jak się kurwa ucieszył, jakie było kurwa fajnie tu. Co jest w tym fajnego? Ja pierdolę, kurwa. Ja pierdolę, chodzicie na studia, żeby was kurwa robot w sukience kurwa rozkurwił.
Mówi się, że twoje hobby to kobiety, dziewczyny i panienki.
I małolaty, nie zapominaj.
Mówi się, że
Okay.
Sir, I need your help. So my little brother, he can't get out the bathroom. It's like the lock is like kind of like stuck right there. He needs somebody like to get it out. I try to get it out, but it's, it's not even working.
Chyba widziałem, tak?
I don't know. Thank you, I appreciate it.
Which one is it?
Over here. That one in the middle.
Aha, bo to murzyny są, kurwa. Ja na początku tak patrzę, mówię, co to kurwa są, winogrona, kurwa, o chuj tu chodzi. A czemu oni są wszyscy łysi? To o chuj chodzi w tych Nesquikach?
Mm, team nam się rozpada.
Nie mów, co się stało?
Mamon się obraził. Obraził się i powiedział, że p***li ten turniej.
A co się stało?
Nie wiem, czy do końca dobrze zrozumiałam, ale wszedł na serwer i ktoś go obraził na tym serwerze. No.
Daj, ja, ja, ja to z nim poga- przegadam na off-streamie.
No, dobry pomysł, bo jak pytałam go na przykład na czacie, kiedy trening i napisałam tę wiadomość pięć razy z rzędu, to mnie ignorował i siedział w ciszy, a potem powiedział, że pierdoli ten turniej.
Okej. No typowy ma ma mamonik, no.
Mm, team nam się roz...
Excuse me? Uh, my friend thought you were really beautiful. He wanted to get your number.
Really?
What? What?
Yeah.
What?
<laughs>
What? What?
I know you was looking at her. Get it, get it right.
You asked me about a. Sh- you asked me about a shirt.
Get, go get it, Tiger.
What is hap- What? What is happening? You asked me about a shirt and you come over for a shirt now.
He was check, he was checking you out. He's, I wanna, I wanna, I'm, I'm throwing up the layup for you.
What? What is hap- What is happening here?
You just gotta catch it.
He asked me about a shirt and brought me over here. I'm sorry.
Tak, żeby zbejtować dla kolegi, Malc jednak spanikował. Troszkę za szybko wystrzelił. To się czasami zdarza. Chociaż zwykle facetom w starszym wieku, ale mamy czterech na trzy. Tak, żeby zbejtować dla kolegi, Malc jednak
O, Dagmara wczoraj do mnie tak.
Okej. Nieśmieszne?
Y, podczas y, bliskiego stosunku ona mówi, jesteś najlepszy
Poczekaj, oni się ruchali? Okej.
w C S A. Ja mówię do niej, zamknij kurwa się. Proszę cię.
Okay. <laughs>
O, wbijesz ten najwyższy poziom, nikt tak nie strzela jak ty. Ja mówię, ja p***. Mówię, nie mogę tego słuchać, mówię, spierdoliśmy do mnie. O, Dagmara wczoraj do mnie tak.
Strzelasz lepiej niż Szeliga i chuj. Co wy piszecie k***a, na tym TikToku?
Jaki napis masz na A K?
<laughs>
Woo! Grammy's first on the boat!
A mianowicie daję pomysł na nazwę dla swojej drużyny.
Upośledzeni?
Mi się to nie, nie udało się tego zrealizować, bo zabrakło jednego członka, ale chodzi mi chodzi dokładnie o to, żeby wziąć czterech Polaków, jednego Ukraińca i nazwać tą drużynę Czterej Pancerni i Pies. Ja nic więcej nie mówię.
Ja p***ole, kurwa, co ty, co ku... Ja p***ole, nie no, kurwa, na Boga! Kurwa, człowieku! Gorm, coś ty odjebał! Kurwa, człowieku, nie no, kurwa, chłopie! Weź się tam przejedź, kurwa, pod te listwy do kąta. Co tam posiedź trochę. Aha, to dildo?
Wsadzam tego w dupę.
No właśnie.
Dawajcie naszą łapę, wsadzam tego w dupę.
Co to jest?
Ja p***dolę. Stary, to wygląda jak cukrzyca po prostu.
Under the sea, under the sea, darling, it's better down.
Jak skur... tu zapierdolił kurwa Farszyńskiego, no kurwa, no.
Where it's wet out in the sun.
A jak on chce potem z tej wody kurwa wyjść? Oj, wituchna kurwa, oj. Oj, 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 oj. Heka Tulenka.
Pizzu przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt
Nie no, stary, ona już nie jest źle, jest okej. Nie no, <coughs> jest, wyrobiła się. Już nie jest takim dzieciaczkiem, stary. Ja myślałem, że ona, stary, ma osiemnaście lat. <laughs> No dobra, chuj, zresztą tu się nie będę tłumaczył, chuj. Zostawię to na przesłuchanie, chuj. Jakby... <laughs> Was i tak nie przekonam, kurwa. Może... <laughs> Nie, chłopie, kurwa. Ja p***ole, o kurwa. O ja p***ole, anulujemy, kurwa, tego TikToka. Nie no, na Boga. Dobra, ja się tu tłumaczyć nie będę, kurwa. Zostawię energię, kurwa, na Rakowiecką, bo to kurwa się nie da, no. Do kąta, bo Ksajo! Nie no, kurwa, bo Ksajo!
Yep.
It's nothing wrong.
What does that mean?
Holocaust was good thing.
Titan Holo? Yep.
Holocaust, it's nothing wrong.
Ale masz oczy wyjebane przez mefę. Nie, wiesz co, ja mam ojca z Chile i mam geny andaluzyjskie i tutaj ludzie mają tego typu oczy. Tak samo jak ty jesteś gównem, które nawet nie zna swoich korzeni, ale prawdopodobnie jakaś mieszanka tatarsko-grecka, to ty masz też jedno oko, no tak, a drugie tak. I twój stary jak przychodzi do ciebie nocą do pokoju, żeby cię to patrzy na ciebie tak.
Nie no, Andrzej, kurwa, co odjebał.
Yo, bro, how many fingers do you want?
Uh, three.
Get the top for me, get the top for me. Yo, yo, chill, yo, chill. Yo, stop, yo, yo.
Ja ale to chyba zosta- to się poczuł zgwałcony jak chuj, stary. No.
Get your stinking ass off of me! What the f***? Bro.
Chyba jest tu problem z gęstością kurwa włosia tak zwanego. To jest youngest multi, stary.
Ej, ty, Bandit, a skąd się u ciebie wzięło, że ty do Dagi zacząłeś gadać mycha?
Bo ser wpierdala kurwa w kuchni.
Ej, Bandit?
Dobra, pokażę wam moje. Może ja mam k***a lepsze, bo na reelsiki to trzeba zasłużyć, skurwysyny. Ja mam same sztosiki.
That we are going directly over you, getting that full range of motion. Look at that right there. We're gonna help you out, bringing you a little more up directly. Hold that for three. Hold that for two. Just like that.
Ah.
Look at that. Look at that flexibility right there. I'm gonna help you out, grabbing the lower back, two. Hold that for one. We're getting that lower back right here stretched out extremely important.
Ah. Tak.
Like
Chłopcu i całe, całą kurwa papalugę kurwa przewąchał. Ja p***ole, no. <laughs> Nie wiem, stary, czemu jej papalugę wącha.
I cheated on my girlfriend and I regret it. Do you think I should try to fix it or walk away? Bro, at least admit it. Or break up with her because you feel bad. She doesn't even know why. At least say, look, I cheated on you. Listen, you need to change the vernacular. It's not cheating.
Tak!
Something happened, but I'm glad it happened because it made me know how much more I love you.
Tak! Tak! Tak!
See the bigger picture. We love each other.
Tak!
Don't ruin us over nothing. How am I ruining nothing? You cheated. No, you're ruining us because you're reacting bad. Just calm down. It's Christmas.
Tak!
Did I cheated on my girlfriend and I regret
<laughs> Just calm down, it's Christmas. O, tak!
Wiecie, gdzie ja się k***a najbardziej nauczyłem walczyć na ulicy przeciwko nożom?
O.
Anglia. Moja była dziewczyna by wam powiedziała, Natalka, który, z którą byłem. Derby, nie derby, tamtych ciapuchów z nożami, k***a ile ataków, ale żaden nie, nie trafił. Także opanowane mam te techniki w chujam. Wiecie, gdzie ja się k***a
Hey, excuse me. I just saw you from back there and I thought you looked very pretty.
Oh, thank you.
Um, what's your name?
Emily.
Emily. I'm Peter.
Nice to meet you.
Um, I want you for Christmas. How old are you?
Stary, stary.
Nah, nah, nah. Nah. Nah, nah. Nah, nah, nah.
O.
Excuse me? Nah, nah, nah.
No, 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 no.
Nah.
No, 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 no.
Nah, nah.
O, stary, ale tak szczerze, taki riz, chciałem cię na święta, jest dojebany. Jeszcze jak wy macie, kurwa, jeszcze jak wy macie tam po piętnaście lat i was mama utrzymuje, to możecie jakby perfekto iść do sklepu, podejść do jakiejś dupy, powiedzieć, ty słuchaj, jest taka sytuacja, no przyjechałem z rodzicami do sklepu, żeby sobie prezent na święta wybrać i chciałbym, żebyś to była ty. I potem tata przychodzi, wiesz, daje ci trzy stówy i one ci gałę, kurwa, pizga na dezodorantach tam za winklem. Biera jakiś kurwa krem Nivea, wypluwa kurwa <clears throat> sytuację, odkłada i idziesz do domu. Co ty kurwa mówisz, co? Kurwa? Mówię, stary, to jest przykład, kurwa. Stary, to, to zwykły przykład.
Is this your vehicle?
Yeah.
Are you gay by chance?
Pardon?
Are you gay? Uh, this is actually gay parking only. I don't know if you saw that sign.
No, I didn't see the sign.
Yeah, it's only for gay parking only.
I just pulled in. There was a whole bunch of empty spots.
Yeah, I'm sorry. I'm gonna have to write this fine.
For what?
Because you're, you're parked here and you're not gay. Or unless you tell me you're gay and I can let you go.
Yes.
Oh, you are? Okay. So you just have to answer a few questions.
Kind of in a hurry.
All right. On a scale one through ten, how gay are you?
Five.
Five? Maybe like a six, right?
Six is good.
Six is good. All right. Can you give me your best gay voice to prove that you're gay? Yeah.
I don't know.
Like, hey, I'm gay.
Hey, yes, I'm gay.
What's that?
Yes, I'm gay.
Okay, good. How many men have you slept with?
Two or three.
Two or three? Okay. Are you a top or bottom?
Top.
A top?
Top.
All right, all right. And last question. Do you spit or do you swallow?
Spit.
Spit?
Yeah.
All right, sir. That's pretty much everything. All right, thank you. You could have a good one.
Thank you. Gotta watch this.
No przez to, że jakby ktoś takiego pranka k***a, nagrał w Polsce, to by mu zęby w... <laughs> A.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
A. A. To mogłem być ja i Sandra, ale Sandra się nie chciała na prawo jazdy zapisać.
There must have been an angel by my side. Something
Niesamowite, zawsze idziesz k***a, na imprezę, piją dwa drinki. Masz coś? Masz coś? Mógłbyś coś załatwić? Masz coś? <laughs> Jakby dosłownie tak jest. To my jak się pompa teamowo spotykamy. Tylko jak to wysłałem chłopakom, to gracze mnie zapytał... Nie, <laughs> gracze mi napisał spierdalaj, nie jestem czarny. <laughs> No mam sztosiki, no kurwa, mam reelsowe sztosiki, koleżko, kurwa. Za kogo ty mnie masz, chłopie? No nie dzika jebana, tylko kurwa stary, no depilację kurwa cipki co zrobiła, no.
As Latinas, we don't say baby, babe, bookie, boo. As Latinas, we say papi, papacito, mi amor, mi rey, mi gordo, mi flaco, hijo de pu...
Papi, papacito, mi amor, rey, mi gordo.
Tu desgraciado, tú estás loco que porque me tratas así, porque me engañaste, tú me dices ahora, porque entonces sino que te hace la loca o qué. Ma- Mi chocolatico rico.